W dniu dzisiejszym w godzinach wieczornych otrzymaliśmy zgłoszenie o potrzebie udzielenia pomocy medycznej w jednym z budynków w Józefówku. Po przyjeździe jednostek ochrony pożarowej na miejsce zdarzenia działanie nasze polega na zabezpieczeniu miejsca zdarzenia. Potwierdziliśmy obecność mężczyzny, u którego pracownicy stwierdzili brak czynności życiowych. Wdrożono procedury kwalifikowanej pierwszej pomocy, przystąpiono do resuscytacji. W międzyczasie drugi zastęp zabezpieczył lądowisko dla lotniczego pogotowia ratunkowego, które również przybyło na miejsce zdarzenia. Niestety nie udało się przywrócić czynności życiowych. Lekarz L P R stwierdził zgon. Na miejscu czynności prowadzi dalsze policja. W działaniach brały udział trzy zastępy Straży Pożarnej, dwa J R G Dzierżoniów, jeden O S P Ostroszowice.